Ale do czego zmierzam? Dlaczego wyjeżdżałem w ogóle do Niemiec? Było to związane z moją tożsamością płciową. To, co wam mówiłem, kwestia nullo. Nie chcę zbytnio mówić, co się działo i tak dalej, ale będąc w Niemczech zmieniłem swoje dane personalne. Wynikało to z tego, że wszedłem w pewien układ. Zagwarantowano mi wykonanie tego zabiegu nulifikacji na dwie raty, bo pierwsza miała być realokacja cewki moczowej wraz z kastracją, a drugi etap po pewnym czasie miało być usunięcie prącia. Nie chcę wdrażać się tak naprawdę, o co dokładnie chodziło, bo myślę, że to są bardzo trudne i skomplikowane sprawy. Natomiast jakby miałem sposobność taką, ja też poznałem wielu ludzi, którzy interesowali się tym tematem. Miałem zapłacić powiedzmy grosze, grosze nie grosze, zarabiając w euro, nie było to aż tak dużo, natomiast warunkiem koniecznym tutaj było to, że moje genitalia jakby w posiadanie kogoś innego wejdą. No, to tak bardzo upraszczając. Po prostu, więc miałem tą możliwość, a w szczególności z tym, że ja wiedziałem, że coś się ze mną dzieje, że jakby odsuwałem myśl, że nowotwór wrócił, a nie tyle z dnia na dzień się czułem źle, co zaczął mi bardzo doskwierać kręgosłup. Bardzo duże bóle miałem znowu, jeżeli chodzi o moje narządy płciowe i tak dalej, i tak dalej. I jakby wyjeżdżając do Londynu, ja już wiedziałem, że coś się dzieje. Wtedy powziąłem decyzję o tym, że nie będę się leczył. Nie wiem, że nie warto, że to jest moja podróż życia, że do Londynu wyjadę, będzie co będzie i tak dalej. Natomiast moje życie troszeczkę zmieniła Weronika, dlatego że ustalenia, które były jakby w Berlinie, nie chcę poruszyć może tematu Weroniki. Tak czy owak, wspólnymi siłami doszliśmy do wniosku, że lepszą alternatywą będzie albo Meksyk, albo Tajlandia, gdzie wykonywano te zabiegi, a nie jakby imanie się no takich, po prostu inne rozwiązania nie wchodziły w grę, dlatego też ten wyjazd do Meksyku i dokonanie zabiegu, który był zabiegiem jakby łączonym, gdzie nie trzeba było to jakby na dwie transze rozdzielać.